Dziś o certyfikacie S S L. Czym jest certyfikat S S L? Z jakimi rodzajami certyfikatów możesz się spotkać? Dlaczego to tak ważne, aby mieć swój certyfikat? Zapraszam. Cześć, z tej strony Marcin Wysokiński z eSign. Witam Cię w serii filmów LuźnePiątki, czyli pogaduchy o podpisie elektronicznym i nie tylko. Pamiętaj, że będzie mi ogromnie miło, jeśli na koniec zostawisz łapkę w górę lub napiszesz krótki komentarz na temat tego, co dla Ciebie przygotowałem. Czym jest certyfikat S S L? Skrót S S L pochodzi od angielskich słów Secure Socket Layer. S S L to protokół umożliwiający szyfrowanie informacji pomiędzy użytkownikiem strony internetowej a serwerem strony. Daje on gwarancję, że przesyłane dane są bezpieczne i poufne. I to właśnie dlatego firma Google, dbając o swoich użytkowników, witryny internetowe bez S S L oznacza jako niebezpieczne. Przecież nikt świadomie nie wejdzie na stronę, gdzie loginy, hasła, numery kart kredytowych czy dane osobowe mogą być przechwycone przez niepowołane osoby, czyli hakerów. Czy każdy musi mieć swój S S L? W zasadzie korzystanie z S S L-a na swojej stronie internetowej jest dobrowolne. Pamiętaj jednak, że po wdrożeniu RODO takie zabezpieczenie jest zalecane dla wszystkich witryn, które przetwarzają dane, a samo zaniedbanie może skutkować wysokimi karami finansowymi. Temat dotyczy głównie, ale nie tylko, sklepów internetowych, serwisów aukcyjnych, portali szkół, uczelni czy korporacyjnych stron, stron urzędowych czy stron dotyczących zdrowia pacjentów, stron obsługujących płatności, na przykład witryny banków czy instytucji finansowych. Skąd będziesz wiedzieć, że dana strona internetowa posiada certyfikat S S L? Aby łatwo i szybko sprawdzić wiarygodność strony www w, wystarczy spojrzeć na jej adres, który rozpoczyna się od H T T P S zamiast H T T P. Pojawia się ikona kłódki symbolizującej bezpieczne połączenie S S L. Czy S S L jest jeden? Nie. Wyróżnia się trzy rodzaje certyfikatów bezpieczeństwa. Certyfikat pierwszy, certyfikat D V, Domain Validation, to najniższy poziom uwierzytelnienia. S S L D V sprawdza, czy wnioskujący faktycznie ma prawo do korzystania z domeny, jednak nie weryfikuje żadnych dodatkowych danych. Sprawdzi się w przypadku prywatnych stron internetowych oraz blogów. Certyfikat O V, Organization Validation. Otrzymuje się go dopiero po zweryfikowaniu prawa do posługiwania się domeną oraz danych identyfikujących osoby, firmy ubiegające się o certyfikat S S L. W tym wypadku konieczne jest przesłanie informacji K R S do instytucji certyfikujących. Ten rodzaj certyfikatu wykorzystywany jest przede wszystkim w komercyjnych i publicznych projektach, jak na przykład portale informacyjne czy sklepy internetowe. Certyfikat E V, Extended Validation, to najszersza metoda weryfikacji. Nim zostanie wydana, osoba, która ubiega się o ten rodzaj certyfikatu S S L, jest szczegółowo sprawdzana. Ten rodzaj jest najbardziej popularny w przypadku banków, instytucji finansowych oraz stron rządowych. Na podsumowanie podpowiem, że w certyfikat S S L warto zainwestować, ponieważ zabezpieczasz swoją domenę, szyfrujesz ruch na stronie, chronisz wszystkie wprowadzone dane, umożliwiasz użytkownikom bezpieczne logowanie, eliminujesz komunikat o niebezpiecznej stronie internetowej, zabezpieczasz wszystkie swoje subdomeny. Jeśli masz jakieś dodatkowe pytania dotyczące certyfikatów S S L, potrzebujesz pomocy w tym temacie, napisz do nas e-mail na biuro małpa esign kropka p l lub zadzwoń pod numer telefonu dwadzieścia dwa sześćset dwa dwadzieścia trzy pięćdziesiąt pięć. Pamiętaj także, że możesz bezpłatnie pobrać naszego e-booka, w którym prezentujemy ponad czterdzieści obszarów korzystania z podpisu elektronicznego. Link do niego znajdziesz pod tym wideo. Dziękuję Ci za dzisiaj i do zobaczenia wkrótce w kolejnym wideo. Cześć!